Elżbieta Jaworowicz od lat pomaga widzom w programie Sprawa dla reportera. W jednym z odcinków niespodziewanie pojawił się Zenek Martyniuk. Na jego widok widzom odebrało mowę. Elżbieta Jaworowicz od wielu lat prowadzi na antenie Telewizji Polskiej popularny program Sprawa dla reportera. Kobieta rozwiązała już wiele trudnych spraw i pomogła setkom widzom. W czasie jednego z odcinków do studia nagle wparował gwiazdor disco polo, Zenek Martyniuk. Elżbieta Jaworowicz przez lata pomogła setkom widzów. Jeden z odcinków cieszącego się ogromną popularnością programu Sprawa dla reportera, poświęcony był dziewięciomiesięcznemu chłopcu choremu na nowotwór oka, czyli T Z W. Siatkówczaka. Franek z Gostynina potrzebował wsparcia finansowego, by udać się na specjalistyczne leczenie w Stanach Zjednoczonych, którego koszt sięgał jeden przecinek pięć miliona złotych. O pieniądze prosili w imieniu chorego syna jego rodzice. W Polsce czekała chłopca tylko chemioterapia, która nie gwarantowała mu wyleczenia. Wyjazd U S A to była jego szansa na pełen powrót do zdrowia. W czasie trwania odcinka w studiu T V P pojawił się nagle gwiazdor disco polo, Zenek Martyniuk. Chwycił za mikrofon i zaśpiewał jeden ze swoich hitów, pod tytułem Prawdziwa miłość to ty. Piosenka poruszyła wszystkich obecnych w studio gości oraz prowadzącą. Elżbieta Jaworowicz zaprosiła do studia króla disco polo. Prowadząca program była zachwycona występem króla disco polo. Kobieta zaczęła kołysać się w rytm muzyki i delikatnie wymachiwać ręką. Obecni w studiu goście również z wielką uwagą przyglądali się występowi gwiazdora. Kamera pokazała też wzruszonego ojca chorego Franka. Mężczyzna ze łzami w oczach słuchał piosenki. Dzisiaj grzeje, jeden. Historia greckiej wyspy wywołuje ciarki. Niewielu wie, mieszkały tam setki śmiertelnie chorych ludzi. Dwa.
Życie Wiśniewskiego się załamało, przeżył okropną tragedię w rodzinie. Długo nie mógł się pozbierać. To nie był pierwszy raz, kiedy producenci programu sięgnęli po występ gwiazdy, by przyciągnąć uwagę widzów. Wcześniej w programie pojawiali się między innymi tacy wykonawcy jak Iwan Komarenko czy zespół Piękni i Młodzi. Najlepsze newsy dnia, źródło, T V P. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pitio kropka P L na Google News.